Są lodówki.
Tylko wiesz co, postaw, ja najpierw sobie kabel przyciągnę. A, podnoś go do góry.
Co do led?
Delikatnie ten korpus na razie. Wszystko. P E I Z. P E I Z.
To nie przytrzymasz, o co chodzi? To mam ją.
Tak o, do samej góry na razie.
To to będą wystawać?
Nie, no bo one... Tu dojdzie ci płyta sześćdziesiątka, tak? Wiesz, o co chodzi. I będzie wylotny bok od ziemi do... Tak o, w lakierze cały. Klasyczką.
A, to później go wyjmiesz i ten.
A później go wyjmę i wstawię lakierowany.
Dobrze.
Te stoją, stoją, stoją. Pisz! Przecież piszę! Miasto pisz! Przecież piszę.
Ulica, czekaj. Nazwa firmy.
Coś przerwało?
Nazwa firmy.
Ulica?
Trzeba odkurzyć trzeba było.
Dobra.
Weź, weź pierdolę odkurzaczem.
Gdzie? A, tu. Poczekaj. Ulica. Dobra, no dobra. To po co montaż? Telewizja trwa, tak. Jutro tylko otwory zostanie powypierdane. Więc dzisiaj kilka słów o blatach. Hmm. Istotną kwestią podczas montażu na kuchni tego rodzaju jest, nie będę wam pieprzył o łączeniu blatów, bo to nie ma najmniejszego sensu. Istotną kwestią jest przed połączeniem całych tych blatów oklejenie tych krawędzi, które są krawędziami widocznymi. Czyli w tym miejscu mamy jedną krawędź widoczną i w miejscu przy piekarniku mamy widoczną drugą krawędź. Ja sobie najpierw wyznaczę wszelkiego rodzaju otwory w tym miejscu tutaj pod zlew, w tym miejscu pod płytę indukcyjną. Po wycięciu wszystkich tych otworów te blaty będą troszkę lżejsze, ja je sobie będę mógł wyciągnąć odpowiednio, okleić, ofrezować i przygotować już tak naprawdę do przykręcenia. Teraz lecę po zlewozmywak, ustawiam zlewozmywak i będziemy go wycinać. Montaż zlewu. Od czego w ogóle zaczynamy? Zaczynamy od tego, że nasz zlew tutaj w tym przypadku jest to Franke, z Franco Granitu. Jest bardzo leciutki, bardzo fajny. Zaczynamy od tego, że ustawiamy go sobie do krawędzi tak, jak, jakby to powiedzieć, tak, żeby nam było wygodnie z niego korzystać w ten sposób. Łapiemy sobie z racji tego typu, że Zlew jest zlewem bodajże pięćdziesiąt sześć centymetrów, szafka jest siedemdziesiąt. Odsuniemy się sobie tutaj z tej strony od słupka maksymalnie, z tego tylko i wyłącznie tytułu, aby też nie wpływać wilgocią zbyt mocno na płytę, która będzie, płytę lakierowaną, która będzie tu, aby móc w pełni zabezpieczyć sobie te wszystkie krawędzie, odcinając je jak najbardziej od wilgoci. Ja sobie w tym momencie przeniosę naszą skrajną krawędź, że tak to powiem, korpusu. I będziemy sobie zaraz wyznaczać miejsce położenia naszego zlewu. Skrajna krawędź korpusu jest przeniesiona, korpusy już stoją w takim miejscu, że będą, że tak to delikatnie powiem, nie do ruszenia. Wszelkiego rodzaju szczeliny pomiędzy korpusami, czyli ta szczelina, która jest tu, zostały już tak ustawione, że później wchodzi tylko i wyłącznie panel lakierowany z tej strony i zapominamy o kłopocie. Teraz tak, mam przeniesioną tą kreskę w tym miejscu skraj naszego korpusu. Odmierzam sobie, jest sześćdziesiąt osiem i sześć. Robię sobie sześć osiem sześć tu. Łata, poziomica, cokolwiek. Jak ktoś chce, może oklejać sobie blat. Ja używam środków czyszczących do tych blatów, więc ślad ołówka zniknie. Należy tylko pamiętać o tym, aby zetrzeć go przed silikonowaniem, bo po silikonowaniu może być niestety, ale za późno. Ja nosek, który zostaje tutaj, robię na pięćdziesiąt milimetrów, czyli pięć centymetrów tego noska w tym miejscu. Później należy się liczyć tylko i wyłącznie z tym, że może się okazać, że trawers, który idzie pod spodem w pionie, będzie przeszkadzał w montażu naszej baterii. Ale takie kwiatki to zazwyczaj wychodzą na montażach i niektórzy te trawersy w pionie dają nieco niżej, aby móc normalnie zamontować baterię. I teraz tak, jeżeli mamy ustawiony nasz zlewozmywak, w tym przypadku na pięć centymetrów, możecie sobie sprawdzić, ile macie do trawersu waszego pod spodem. Odrysowujemy sobie krawędzie samego naszego zlewozmywaka.
Teraz tak, dość istotną kwestią, jaką ja zawsze wykonuję, nie wiem, nie każdy to robi, jest odwiercenie w tych czterech punktach otworów. To się chyba nazywa przeciwprężne. Nie mam pojęcia. Więc biorę teraz futerko do wkrętarki i odwiercamy. Mamy zrobione cztery otwory, możemy przygotować sobie teraz pilarkę i możemy wyciąć otwór pod nasz zlew. Jak widzicie, do wycięcia otworów użyjemy w tym momencie pilarko-zagłębiarki. Pozostałe części naszych, naszego otworu dotniemy standardowo wyrzynarką. Pamiętajcie, że przy wycinaniu blatów dość istotną kwestią jest to, aby dobrze trzymać naszą pilarkę, z tego tylko i wyłącznie tytułu, że mogą się trafiać niezłe fakapy w postaci mm, kickbacku, co mi się już kilkukrotnie zdarzyło. Więc jedziemy. Listwa jest cofnięta o grubość piły. Możemy ciąć. Teraz y, zrobię delikatną przekładkę blatu sobie tutaj y, i pokażę Wam już, y, w jaki sposób wyciąłem y, cały otwór. No, z tego tylko i wyłącznie tytułu, że muszę zabrać stąd kamerę. Kilka słów o zlewie. Zlew został wycięty. Otwory. Tu jeszcze jest niewyczyszczony. Zmywamy ołówek. Wąskie krawędzie zabezpieczamy sobie y, klejem wikolowym. Ja zabezpieczam, zostawiam do podeschnięcia. Wtedy na krawędzie wąskie daję silikon. Trzyma zajebiście, nic się nie dzieje. To jest jedna rzecz. Kolejną rzeczą jest indukcja. W indukcji robimy po raz kolejny to samo. Wyznaczamy sobie środek naszej, że tak to powiem, szafki. Szafka pod spodem jest szafką siedemdziesiątką, czyli tutaj od tej krawędzi, jeżeli szafka nasza jest ustawiona na równo z naszym blatem, dajemy trzydzieści pięć centymetrów od brzegu, rysujemy środek. W jaki sposób dobrze połączyć nasze blaty.
To jest tajemnica sukcesu, tylko te wkręty są za długie. No bo ja tutaj mam chyba trzysta dwadzieścia, nie pamiętam, czy trzysta, a tutaj dla mnie wkręty w zupełności wystarczą dwudziestki. Więc ja zaraz lecę do sklepu, podmienię sobie wkręty na dwudziestki, żeby nie rąbać takiego. To jest, tak, to są dwudziestki dziewiątki dokładnie. Więc ja sobie wezmę wkręta dwudziestkę, łeb talerzowy przede wszystkim, nawiercamy. Wkręty szóstki nawiercam wiertłem czwórką, piątką, zależy, które jest w skrzynce wrzucone. Nałączenia tutaj tych blatów. Tutaj jest łyżwa frezowana za pomocą szablonu z, szablonu z firmy Festool, więc wszystko się zgrywa na igłę. No i co? Nałączenie to. Najlepiej dawać jest color jointa. Jeżeli ktoś robi trochę w tym, że tak to powiem, narkobiznesie, to wie, o co chodzi. I ten color joint jest naj, najtrafniejszym połączeniem. Najbardziej pewnym jest to klej żywiczny bodajże. Żywica, którą uzupełniamy, możemy sobie dobrać pod kolor. W tym przypadku nie mam color jointa i całe połączenie będzie uzupełnione fugą silikonową. Daję silikon, na silikon to skręcę. Ta szafka idzie jeszcze delikatnie do wregulowania, bo ta strona tutaj opada. Reguluję całą szafkę, wiercę otwory, wycinam blat, wstawiam indukcję. Podłączenie do indukcji jest w tej szafce tutaj, bo ona pierwotnie miała iść na tej ścianie. Tutaj o gdzieś. Ale że obok zlewu by to była, że tak to powiem delikatnie, chujnia, no to inwestorzy się zdecydowali na yy, indukcję na tej ścianie. W ten sposób. Dla mnie będzie dużo łatwiej, bo tam na górze mam przerobiony już kanał wentylacyjny. Lecę na hurtownię. Ścięcie, wycięcie otworu w blacie pod indukcję wykonujemy identycznie jak wykonywaliśmy pod zlew. Wiercimy otwory przeciwprężne. Chwilę po trzęsie, bo będę kręcił teraz z ręki, telefon się ładuje. Generalnie tak. Dwa wkręty talerzowe, ciesielskie, z łbem talerzowym, może bardziej w ten sposób. Od tej strony nawiert pod indukcją, wypełnienie fuga silikonowa, wkrętara, tutaj jest wiertło do nawiertów, przedłużane. Nawiercamy, kładziemy silikon, skręcamy wszystko, musi się zgadzać. Ja przy skręcaniu tu z przodu łapię sobie ściskiem delikatnie, żeby ścisk trzymał mi jedną płaszczyznę, jedną powierzchnię i z tyłu tutaj już na rękę będzie szło. Ale nie daję żadnych lamelek. Wy jeżeli potrzebujecie, śmiało do pozycjonowania dwie, cztery, pięć lamelek, jak tam kto sobie życzy i jazda.
To tyle. Bardzo proste. Operacja frezowania. Nie lubię tego robić u klienta, ale niestety nie mamy wyboru. Nie będę latał z blatem po mieście w tą i z powrotem. Frezujemy na miejscu. Krawędź mamy oklejoną. Teraz wycieramy sobie tutaj ślady po ołówku. Zbieramy nadmiar kleju. Czyścimy to wszystko. I możemy montować blat. Nie zamontujemy, bo jeszcze tamta strona też jest do oklejenia.
No i co z tym silikonem?
To już Wam mówię. Silikonu nakładacie naprawdę, naprawdę cienko, żeby nie dać grubej grudy w silikonie. Z tego tytułu, że im więcej silikonu dacie, tym później ciężej będzie waszym wkrętom ściągnąć wasze ze sobą dwa blaty, tak? Więc silikon, który nakładacie, staracie się rozłożyć jak najbardziej na krawędzi. Od góry, od dołu, rozmaz-, roz-, rozcieracie go palcem i to jest tyle. I robicie to. Ja robię z góry i z dołu na jednej kawa-, na jednym kawałku i od góry na drugim. Przykładamy do siebie dwa blaty. Bierzemy wiertło, odwiercamy mm, otwory pod nasze szpilki, pod nasze wkręty i to jest tyle. No i teraz tak, jak widzicie przy odwiercaniu został założony już tutaj ścisk, żeby wyrównać nam te nasze dwie krawędzie. Blat na razie nie jest w ogóle ściągnięty i teraz odwiercamy sobie. Bierzemy wiertło, tu jest w moim przypadku spiralne, przedłużane. Jeżeli wiertło jest na przykład krótsze od waszego wkręta, tu akurat będzie idealnie, bo się zmieścimy całościowo, to robicie to dwukrotnie. Przewiercicie jeden blat, wyjmujecie i wiercicie w drugim. Ja jadę z łapy. Odstawiacie sobie swoją wkrętarkę, bierzecie teraz y, drugą, bit, skręcacie całość. Mamy wkręconego jednego wkręta. Tak wygląda wyciśnięty silikon przez wkręta talerzowego. Tutaj blatu nigdzie w żadnym miejscu nie podnosi. Zaraz będę ścierał, to znowu pokażę Wam, jak to wszystko wygląda.
No i teraz tak.
Część z Was zada pytanie, co ten popieprzony stolarz robi. Tym razem, co on takiego wymyślił? A tym, w tym momencie stolarz, żeby później nie leżeć w tej szafce jak popierdolony, yy, podłączy zawory zimnej wody, ciepłej wody yy, i podłączy zlew. Yy.
Wyleje się pewnie zaraz jakieś wielkie szambo, że jak to stolarz, meblarz, chuj wie kto jeszcze podłączy, podłącza mm, e, zawory. Inwestycję, którą wykonuję, wykonuję u swojego brata, więc yy, dlatego to zrobię i tak samo będzie zresztą z indukcją. Jeżeli klienci są bardzo w porządku i podchodzą do mnie, yy, jakby to powiedzieć, yy, po ludzku, to ja podejdę do nich po ludzku. Oczywiście jest to yy, opcja dodatkowo płatna i za tą opcję trzeba dodatkowo zapłacić, nie? Yy, ale w tym momencie zabieram się za podłączenie zaworów, żeby zbyt dużo nie gadać. Ja zawory podłączam na yy, teflon. Jedni używają sznurka, inni używają starej zasady yy, pakuły plus taśma, yy, plus pasta. Bierzemy zawory i jedziemy. Woda została zakręcona. Spuściłem ją w toalecie, tak aby tutaj, że tak to delikatnie ujmę, nie zapierdolić szafki. Teflon i jedziemy. Szczelność została sprawdzona, woda jest odkręcona, nic tutaj nigdzie nie cieknie, nic nie kapie. Mm, możemy brać się za kolejny etap podłączania całej naszej y, infrastruktury, że tak to powiem, zlewo-zmywakowej. Mm, czyli narzucamy sobie silikon, silikonujemy y, miejsce naszego zlewu. Ja najpierw y, jednakże jeszcze y, zrobię manewr tego typu, że zmyję sobie te kreski y, po ołówku. Więc jedziemy.